Jaszcząb!
Jaszcząb.
Chwalćwik! <laughs> Chwalćwik! Witam was serdecznie dzisiaj na... Przyjechałem do Rafała. Rafał stoi tam. Hejka. Tam Józek chodzi już z białozorem. Jedziemy z białozorem polatać, puścić. Zobaczymy, jak to lata. Też jestem ciekawy. Ten tak miał iść do mnie, ale w końcu nie było jak go dowieść. Nie miałem jak go dotransportować do siebie i trafił do Józka. No i, no i dobrze, tu się trochę rozlatał u niego. Zobaczymy, jak on tam śmiga. Ten białozorek. Tutaj u Józka jeszcze jest wędrowny. Samczyk wędrownego młody. Siedzi sobie na berełku. No to językowy. pięćset pięćdziesiąt. Tam w krzakach samica Harrisa. To ode mnie, z mojej hodowli. Taka dosyć spora. Spora samiczka. Nie wiem, ile ona teraz waży, ale tam coś koło tysiąca pewnie. One tak wychodzą i tam jeszcze w krzakach samczyk Harrisa siedzi. I jeszcze tu był jastrząb, ten Rafała imprintek, tylko że zerwał jedno pęto, ja, bo strasznie się szarpie do tego białozora, chce go zjeść. I zerwał jedno pęto, dlatego poszedł do skrzynki. No. Jeszcze czekaj, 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 ja się przesunę. Chcesz coś, chcesz coś dodać od siebie?
Jaszczębiu? No on jest bardzo gadatliwy. Chcecie pogadać?
No, chcesz pogadać? Pokaż go, daj go. Co masz? Co masz? Niam, niam.
Przepraszam.
Krzykacz.
Hmm. Ale z takich miłych jastrząbków wyszedł. Bezproblemowy. Lata ładnie, na rękawice, na wabidło bardzo, bardzo ładnie. Zresztą mam takie fajne, ciężkie rzucane. Jak gdzieś nawet mi siadał dalej, e, była ograniczona widoczność, to mu tak wywalałem na dwadzieścia metrów do góry i
Mm.
sobie tam łapał.
Ogon zaczął już patałachać. Teraz ma pogięty, bo w skrzynce siedział. Muszę mu wymoczyć w gorącej wodzie. No i no takiej no cieplejszej niż zimniejszej, no.
Gorącej, w ciepłej. <laughs>
I co jeszcze? No i pierwszą sterówkę już tak mocno połamał w połowie, końcówki ma wytarte, bo siedzi na bramce. No i też słyszałem, że w takim wypadku chyba spróbuję coś wykombinować, na obręczy dobrze trzymać, nie? Sobie tak nie wycierają tych końcówek.
No.
No, gania, bardzo ładnie gania, bardzo chętny do ganiania. Imprintek, także no tam na lotnisku wszędzie bez problemu i stresu sobie między tymi wszystkimi ludźmi, samolotami manewruje i, i lata jakoś nie boi się. Więc no taki jastrząb do pracy, taki jaki miał być, taki wyszedł. No jest jak akurat na, na, na samczyka z tej linii taki dość rozmiarowo fajny, bo o tam lata teraz yy, wadze siedemset, a myślę, że jak się zrobi zimniej, to tam mu jeszcze sporo podjadę, nie?
Pada. A, i wolierki takie, słuchajcie, ale to może Rafał tu coś poopowiada o tych wolierkach za chwilkę. No to spoko.
No to jeszcze jak, jak je robiliśmy, to chyba w niecałych trzech tysiącach się zam, ten zmieściliśmy ze wszystkimi materiałami.
No, spoko.
A to było tam dwa lata temu, to już nieaktualne ceny.
Nieaktualne. <laughs> Cena razy dwa teraz. Wolierki jak wolierki. Solidne. Z desek zbudowany. Tu przęsła dane, żeby to taki, tu miał być kojec dla psów, a wyszła oczywiście graciarnia, żeby było gdzie gra, graty oczywiście składować. Zawsze tak jest, nie? Nigdy nie ma przeznaczenia. Tu taki otwór jest. Eee, tutaj te, te ptaszki siedzą w środku, tam po chyba po trzy, po cztery siedzą w środku. Akurat tyle jest miejsca, że no, akurat do kuwety jeszcze wpadł. Eee, no. I tam jest dosyć obszernie. Tam ciemno jest, ja tam nie będę wchodził, bo i ptaki zresztą mnie też nie za bardzo widzę, że tolerują. Tam widzę, są dwa wędrowne i raruk. Tak więc i tu drugo. O, tu jest pusta woliera. To może. Tu puste? Puste chyba. Nie, nie puste. Tam siedzi raruk jeszcze na wrogu. No ten.
On nie wiem, czy tam będzie latał, czy nie będzie latał, ale tam sobie jest, nie? Oczywiście tu W S B wykończenie. Tam, gdzie trzeba było deski, deskowanie, nie? Fundament jakiś tam wylany jest. Oczywiście od dołu. Czekajcie, gdzie ja mam to sobie zaczepić? Na jakimś tam fundamencie wylane, żeby tam nic się nie podkopało, nie? Bo tu ptaki zostają na noc same. Tak więc to musi być bezpieczne, żeby tu żaden frajer nie wlazł. Drapieżnik, nie? No tak piknikowo. Tam stolik Rafała. Rafał musi się pochwalić swoim stolikiem. Idziemy do Rafała. A. Pokaż, Rafał.
Solidny stolik z gównolitu, z brzozy.
Solidny stolik, ale już trzy lata stoi, nie? Chyba ile?
O.
Dwa.
I dzika oskurować można. I...
I dzika opędzlować. <laughs> I zjeść.
No.
No, grill jak grill.
Solidny. Też ładny. To jest ta sama estetyka, to widać, że wykonawca ten sam.
Już trochę nieużywany był ostatnio.
Ta sama firma.
<laughs>
<laughs>
Ta sama firma.
Strasznie ciężko chodzą te żołniki.
Wyrobi się. No to nowy jest, nie? Prosto z tego.
Nie, ale dobrze, że ciężko chodzą.
Nie ściągnie, nie wiem, czy to nie za długie będą. Działa to? Działa, działa, działa? Działa. Fuh. Frajero, lata jakaś się przyczepiła. No dobra, to ile ona waży? Teraz?
Tak niecałe tysiąc dwieście teraz już.
tysiąc dwieście. Łapy ma większe, nie? No i chociaż. No szeroka w barach tu jest, no ten nie, klatę ma szeroką. Dobra, to jedziemy latać z nią, tak?
Co, Rafał, chcesz ze mną jechać autem?
My za wami pojedziemy wtedy, nie?
A nie wiem, a zmieścimy się jeszcze z dronem?
No, tylko trzeba byśmy polaja wziąć wtedy do przodu mieć pod nogi.
Nie, bo on jest wytarzany w dół.
O.
Ja pojadę swoim autem.
Nie, bo chciałem, żebyś ją, ją, ją na, na rękawicy wziął,
Jeden pies śmierdzi. Wytarzał się
No to ja
żebyśmy nie
<laughs> czymś tam.
mogę przyspieszyć na rękawicy i
Yy, jedziemy na pole.
No nie, nie możesz.
Relacja z pola. Zobaczymy, jak to lata.
Nie, nie możesz.
Jak nie będzie epizodów, to będzie spokojnie.
Bo nie da się.
Dobra, chodźcie. Bo się, się wzięło, się rozpadało. Była chwilę dobra pogoda i chmurka przyszła. I się, jak to zamówiliśmy tą pogodę? Że się rozpadało.
No.
Jedziemy na bazę.
Jedź. Psi patrol biegnie. Wyrwała coś?
Nie wziął wabidło.
A wabidła nie wie. Mm. Mam też.
Mhm.
Gdzie będziesz puszczał?
Dobra. Właśnie, tutaj.
Magii idzie do góry. Ona była ta Rafała, nie? No można, można. Do góry też daleko. Fajnie, całkiem sama. Jaka tak trochę, nie? Ciężko jest sama, ale ona tak kurde, ona się rozwijuje. Ile ona już ma? Gdzieś tam jest, bo nie widzę. Nie widzę tylko.
Sezon na bażanty uważamy za otwarty! <laughs> O, okej.
No i tu zmarznięte.
Grzybki już, no to już stare takie przy ten przymrożone kanie.
Przemrożone. Już nie ma ten. Ładnie.
Mnóstwo kani.
Końcu wszystko.
No jak tam bażant? No fajnie. Spoko. Jak Rafał oceniasz sytuację?
Jest, jest dobrze, jest dobrze. Nie, nie powiedziałbym, że perfekcyjnie, ale jest tak przyzwoicie.
Jest dobrze. Ale spoko. Jak na pustynię bażant się trafił, to i tak jest sukces.
To jest sukces, który zawdzięczamy no, szczególnie dobrej pracy e, psów, zwłaszcza jednego, <laughs> które były zupełnie nie w tym miejscu, gdzie trzeba.
<laughs> No, psy swoje, bażant swoje.
Należy podziękować psom za to, że nie przeszkadzały.
<laughs> No, co jeszcze sokolnicy robią, jak czekają na ptaka, to przegląd samochodów, porównanie Suzuki. Józka Grand Vitara, siódemka X L K i ten mój Gratek mały, pięcioosobowy. No. Tak więc trzeba się wymienić doświadczeniami nawet o samochodach. Czym wozić ptaki. <laughs> Dobra, nara.